Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Witam Was w przedostatnim już tygodniu naszych rekolekcji wielkopostnych Małżeński Kamieniołom. Mam nadzieję, że trwacie cały czas jeszcze z nami, że pracujecie korzystając z zeszytu formacyjnego, z materiałów, które Wam udostępniamy, z różnych nagrań, wypowiedzi, które możecie odnaleźć na naszej grupie na Facebooku, czy też na stronie Diecezji Sandomierskiej. Temat tego tygodnia myślę, że jest bardzo ważny. Temat bliskości, bliskości tej fizycznej, intymnej, czy bliskości też tej takiej emocjonalnej. I może nawiążę najpierw do Ewangelii, którą mogliśmy usłyszeć w tą niedzielę. Kobieta przyłapana na cudzołóstwie. Wydawałoby się, że jest przegraną, że jest największym przegranym tej Ewangelii, bo została upokorzona publicznie, została wystawiona przed sąd, którym gdzieś sędzią miał być sam Chrystus. No i przy tym towarzystwie także tych wszystkich, którzy ją oskarżali, którzy chcieli ją kamienować. Ale co się stało, że tak naprawdę ona w tej Ewangelii, w tym fragmencie stała się zwycięzcą. Dlaczego? Ponieważ doświadczyła bliskości Jezusa Chrystusa. Tej bliskości przebaczającej, bliskości kochającej, bliskości współczującej, bliskości takiej wrażliwej, otwartej. I myślę, że to jest już dla nas cenna uwaga, że my czasami właśnie nie, nie troszczymy się o tego człowieka, który potrzebuje naszej pomocy. Może czasami nawet kiedy dochodzi do kłótni, do problemów, bardzo często może też tak być, to wtedy tak naprawdę tą osobę zostawiamy. Wtedy, kiedy właśnie gdzieś poszło do, do jakiegoś, doszło do jakiegoś konfliktu, do jakiegoś nieporozumienia, to tą osobę właśnie wtedy zostawiamy, porzucamy ją, upokarzamy ją w ten sposób, a myślę, że właśnie Jezus Chrystus tego nie robił, tylko wręcz coś przeciwnie. Właśnie wtedy podchodził, wtedy podchodził właśnie z tą miłością przebaczającą, z, z, tym, z tą bliskością taką współczującą, wyrażającą to współczucie. I myślę, że to niech będzie też już taka pierwsza lekcja, że właśnie wtedy, kiedy pojawiają się jakieś konflikty w rodzinie, w małżeństwie, to dążcie szybko do tego pojednania, ponieważ nic tak nie buduje małżeństwo i miłości, jak właśnie ta bliskość, jak zbliżenie się do siebie, jak to poczucie tego bliskości. I, i tak naprawdę kiedyś gdzieś w jakiejś książce przeczytałem, że kobieta, można powiedzieć, że niczego od mężczyzn nie oczekuje, tylko takiej bliskości, bo jak jest ta bliskość, to już jest wszystko dla niej. I, i myślę, że coś jest, jest na rzeczy właśnie i coś jest w tym prawdy, że jeżeli kobieta chce czuć to bezpieczeństwo w swoim domu, w małżeństwie, w rodzinie, to to bezpieczeństwo przez bliskość może zagwarantować mężczyzna.
I uważajmy właśnie, bo czasami może być tak, że nam się wydaje, że jesteśmy blisko fizycznie drugiego człowieka, bo przecież mieszkamy z nim, bo przecież widzimy go, ale może być tak, że emocjonalnie jesteśmy całkowicie daleko. Może być tak, że w zapracowaniu, w różnych obowiązkach, czasami już w takiej rutynie życia ze sobą, w małżeństwie kilkuletnim, czy jeszcze, jeszcze tam jakimś dłuższym stażem, możemy się tak już znudzić też nawet i sobą, że nam się tylko wydaje, że jesteśmy blisko, ale przestajemy ze sobą rozmawiać, ale przestajemy dzielić się radościami i tymi, tymi różnymi sytuacjami, które mogą budować nasze małżeństwo. Tak naprawdę właśnie myślę, że niech to będzie jakiś taki, do, taki temat do rozważenia, czy ja przypadkiem w moim małżeństwie już nie dopuściłem do takiej rutyny, do takiego przyzwyczajenia się, że my jesteśmy tylko obecni dla siebie ciałem, ale duchem jesteśmy już całkowicie gdzieś daleko, że już zapomnieliśmy o, się, o sobie, że już tak naprawdę żyje, każdy żyje tak, jakby chciał. Jeżeli chcesz z kimś iść przez życie, to pamiętaj, że zawsze tą rękę musisz otworzyć na tego człowieka. Żeby kogoś złapać za rękę, to ty musisz otworzyć tą rękę i ten człowiek również musi otworzyć tą rękę. I właśnie to zabiegaj też o to, żeby w tej bliskości do drugiego człowieka powodować też to otwarcie jego serca. Nie bój się poruszać tych tematów, które może są ważne w twoim życiu, w życiu tego twojego współmałżonka. Nie bój się poruszać ważnych tematów nawet wtedy, kiedy właśnie pojawiają się konflikty. To, co jest piękne, choćby na przykład w domowym kościele i to, co już mówili w jednym ze świadectw państwo Pikulowie, dialog małżeński, to spotkanie małżonków, którzy ze sobą rozmawiają, którzy poruszają różne ważne dla siebie kwestie. Do tego was zachęcam. Myślę, że to niech będzie takie zadanie, do, takie zadanie też może ode mnie, żeby po prostu spotkać się, usiąść i ze sobą porozmawiać na ważne jakieś tematy. Nawet jeżeli właśnie tym bardziej w ostatnim czasie doszło do jakiegoś spięcia, to też powiedzieć, słuchaj, te ostatnie twoje słowa, one mnie dotknęły, one mnie zraniły. Albo może powiedzieć, słuchaj, za to, co ostatnio zrobiłeś, ja ci bardzo dziękuję, pomogłeś mi. Albo po prostu powiedzieć, słuchaj, dzięki tobie czuję się szczęśliwa czy szczęśliwy. Zrobić sobie takie właśnie może raz w tygodniu, może raz w miesiącu, ja nie wiem, jak chcecie, jak macie też czas, ale zrobić sobie właśnie takie spotkanie, w którym my porozmawiamy szczerze o sobie, o swoim małżeństwie, o swojej rodzinie. Właśnie to zbliży was i zbliży was nie tylko fizycznie, ale przede wszystkim duchowo, tym sercem takim przebaczającym, kochającym, współczującym, tym sercem, które właśnie pałało też przez Jezusa Chrystusa do tej kobiety cudzołożnej, która się okazała zwycięzcą. Największym przegranym w tej Ewangelii przecież był ten mężczyzna, który cudzołożył z tą kobietą, a przecież on gdzieś uciekł, gdzieś już go nie było w tej Ewangelii, więc nie wiemy, co się z nim stało, ale on nie był blisko właśnie, nie był blisko Chrystusa w tym momencie, nie doświadczył miłości Chrystusa. My nie uciekajmy od drugiego człowieka w nadmiar obowiązków pracy, ale właśnie zbliżmy się do siebie, wracajmy przede wszystkim do siebie, otwierajmy dłoń na drugiego człowieka po to, żeby on za tą dłoń nas chwycił. Życzę Wam dobrego tygodnia. Niech ten czas przygotowania do Wielkanocy będzie dla Was taki bardzo intensywny w tym znaczeniu, że przede wszystkim otwierajmy serce też na Boga przez spowiedź świętą, przez takie wewnętrzne przygotowania do tych najważniejszych świąt dla każdego chrześcijanina, do Wielkanocy. Życzę Wam dobrego dnia, dobrego tygodnia. Z Panem Bogiem.